Dzisiaj ja, Chińczyk i Kamper zagramy tylko negewami. Oglądajcie do końca, żeby dowiedzieć się, jak oceniamy tą broń. Także witajcie widzowie, dzisiaj gramy tylko negewami. Jest z nami Bongo Brothers, a.k.a. Generał Kamper i jest z nami Chińczyk szeregowy. Witajcie.
Melduję się!
Jaka taktyka, generale?
Czekaj, musimy to przemyśleć. Ja bym poszedł górą, bo nas puszowali pewnie już.
No, dzisiaj gramy tylko negewami, pamiętajcie, dzisiaj tylko negewy. Shiftujemy.
Ty tu, a tu nie typ.
O.
Myślałem, że to typ, a tu rączka była.
Prowadź nas, generale.
Generale, jaka komenda?
Busta musimy dać.
Dobrze.
Tak jest, generale.
Chodź, chodź do góry.
Tu, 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 tu.
A ty pikuj z nim.
O, jest, jest, jest. Był.
Dobrze, wjeżdżamy, wjeżdżamy panowie, wjeżdżamy, nie ma co.
Dobrze.
Idę górą, idę górą. Generale, idę tyłem jednak.
O, jest tutaj.
O, wchodzi, wchodzi, plecy.
O Jezu, kapitanie, ostrzał.
Generale, generale.
Ej, dawaj tutaj szybko na lewo.
Dobra.
Bo tu
Dobrze, za generałem. Tam był, tam był. Właśnie.
Dobrze, generale, mamy to.
Ej, dobrze, ale te granaty też, dobra.
jest.
Granaty można, można.
Tak.
Granaty i nóż to jest rzecz, którą możemy zawsze używać, bo to jest taki dodatek, ale gramy tylko negewami, jeżeli chodzi o bronię, nie?
Granaty no to są muszą. Ale zajebisty palaczka zbywałem, widzicie?
Oj. No, nie widzę. <laughs>
O kurde, jaki nejdzik. Daj boosta.
O, daję boosta. Generale, wskakuj. Tam, taram. Nice, generał leci. Ej, dobra, mi się wydaje, że to jest jedna z waszych ulubieńszych broni to będzie, bo Negev jest...
No właśnie, nie ogólnie, no tą bronią się da grać, nie jak rewolwerem.
O, ale tam boosta zrobili, da. A, Jezu.
Ej, boosta zrobili!
Ej, co jest?
Jeszcze jeden tam jest.
Mamy ich, nice!
O cię chuj.
Oni boosta jakiegoś tu zrobili, nie wiem po co, człowieku. Ale wiecie, co jest najlepsze?
Dobrze.
Że ja was tak poobijałem, że jeszcze strzelę was raz i już bana dostanę.
No. Nie no, generale.
Generalnie może się poddać.
Tak.
Czego musicie iść za mną? Albo przede mną. To idźcie przede mną.
Tak jest.
Idę ich oślepić i będę raszował.
Dać.
Dobra, jest tam jakiś ziomek.
Ale nie chodź z tym negewem, bo jesteś bardzo wolny.
Ja też oślepię.
Palę cementy.
Oj.
Jest tutaj na rusztowaniach.
Ej, on do mnie strzela!
Ostrzał, ostrzał, ostrzał.
A nie, to ty strzelasz!
A to ja. Co teraz, generale Kamper?
Nie, szeregowy Chińczyk padł, musicie radzić sobie razem.
Szeregowy Chińczyk nie żyje. Co teraz?
A, się
Generał padł i chuj, misja jest anulowana, wycofać, wycofać.
Plecy tutaj, prawo, prawo.
Wycofać?
Tam na dole było ogólnie z tym kałachem.
Ale tam dostał ode mnie, ziomeczek, który był
Hello?
<laughs> Siemanko.
O,
Nice! Woo!
Jaka strategia na tę rundę?
najlepiej na A wejść. Albo na B chodźmy.
Dobrze.
Dołem.
Tak jest, szeregowy. Znaczy, generale, przepraszam.
Mam tam flesza. Ej, tu się flesza dorzucić jakoś. Ostrzał! Góra!
Znowu!
Dobrze.
Ostrzał, wchodzimy z ostrzałem! Przeciwzaporowy, czy jakoś tak.
Ogień zaporowy.
Tak! Wszyscy razem! Oj, mam przeładowanie, przeładowanie.
Idą tył, idą tył.
No kurwa się wdala przed celowym.
Już nie idzie, już nie idzie tył.
Będę miał zarabana dostanę przez to, że mi się dają. W lewo będzie.
Zaporowy! Uuu! Zaporowy! Mamy go!
Tak jest.
Musisz, generale, uważać, żeby nie dostać bana, ale na razie dobrze nam idzie, jest 5-0.
Jego pecha mam naprawdę.
Ja pierdolę, ziomek ma już 10 kili od nas z teamu, co jest?
No bo jest dobry na tej mapie, a u nich to jeden ma 0 cały czas, no to wiesz. Nie, nie ma 0, on ma 3.
Nie wiem, ale dobrze nam idzie. Nic nie widzę.
Ja tak samo.
Co teraz, generale, jaka taktyka?
Oho.
No, musimy wejść na ten side, a nie czekacie, żebym ja wszedł.
<laughs> No to wyślij nas, czy coś.
Nic nie widzę, jest siwo.
No wyjdźcie na lewo, plecy!
O cholera.
Wchodzę, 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 wchodzę.
Dobra, wchodzę.
Ostrzał zaporowy zacząć. 3, 2, 1.
Dobra, podkładam. Mam na wprost. Za nami
No on też,
Leży jeden.
plecy, plecy.
kurde. Dobrze, on też mnie z Negewa. Oni też Negewami grają.
Let's go.
To wszyscy Negewami grają.
<laughs>
A wiecie, co jest śmiesznego, jak chcecie za teammateów zbejtować, czyli enemy, że bomby nie ma.
No.
O, dropiecie ją za mapę i ona się pojawia później u was.
Oho, są tu.
Mogą drabiną spuszować, coś czuję.
Jaka taktyka, generale?
No busta, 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 busta.
Boost, dawaj, dawaj.
Dawaj, busta, kurwa. No podskocz, podskocz! No, ty jesteś... Nie leży, jeszcze
Generale!
Okej.
jeden leży, z prawej jest.
Przyjmuj dowodzenie, szeregowy Chińczyk, proszę atakować!
Tam dwóch jest, dwóch, dawaj, szeregowy. Jeszcze jeden szeregowy.
Ojej, AWP, ta sama.
Woo!
Dobra, czuję, że wszyscy będziemy mieli w chuj damage'a, kurde, w tym meczu.
No bo gramy negewami, negewy to jest dobra broń, trzeba przyznać to.
Dzisiaj jest dobrze, jestem nieskalany przegraną, jest kurwa dobry moral.
Oj, typu u góry.
Nawet shootingujemy go.
Uciekł już?
Tu skanujemy wszystkie ściany. Dawać, nie mają szans przejść.
Tak jest, kapitanie! Ej, ktoś za nami! Na dole.
Ej, ja też się chcę schować.
Idę do nich.
Ja chcę się schować, generale.
Ej, druga strona.
Tutaj.
Za tobą, kamper!
Jeszcze jeden!
Leży, spuszował mnie, lewo, lewo. Dawaj go.
Nice!
Gdzie jest?
I jeden na sajdzie, albo z plecy będzie. Shorta jest. O teraz to on cię słyszy.
Dawaj! Aj, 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 blisko!
Ja pierdolę!
Mogłeś nie tuptać, jakbyś nie tuptał, to on by się nie skapnął, gdzie ty jesteś.
To będę pamiętał, generale, tym razem cię nie zawiodę.
Lećmy, B.
No, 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 fuck you! Cube yellow! Why you kill him? It's my kill!
<laughs> Generał się wkurzył!
Wchodzimy jak do siebie.
Idźcie.
Wszyscy razem.
Chodźcie na side'a. Macie przejąć side'a.
O, jest tu za side'em.
Jeden jest na literce B.
O! Leży. Jest tutaj u góry.
To ostatni. Plantować bombę.
Tak jest, kapitanie!
O, mnie zjebał.
Kapitanie Reszka, on jest u góry.
Ale obity jest tam, na górze.
Lewo, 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 lewo jest! O, ile robimy jumpa.
Tak jest, kapitanie. Tak jest, kapitanie.
Skaczemy.
Wow! Ej, mamy dwa na tablicy. Na razie jest 8-1 dla nas, na razie dobrze nam idzie.
Miau, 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 miau.
Miau, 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 miau.
Mamy teraz sesję, mamy sekcję Brainrotu.
Miau, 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 miau.
Jestem dumny, że taka drużyna mi się trafiła pod wodzą tak wybitnego generała z takim doświadczeniem.
Gdyby nie generał Kamper, nie byłoby tu nas, a gdyby nie generał Kamper, to generał by już nie żył. A nie, czekaj, gdyby nie my, to by nie żył, no tak.
Tak, to ma sens.
Orange, go play Negev. Or we are kick you. Okej. Play the Negev, man.
Bomb.
Co, mamy go wyrzucić? No kurwa, oczywiście, że tak.
No daliśmy mu Negev!
Kurwa, wziął Negefa, Jezu.
Czego się ściełeś? Teraz to przykamy.
Jebane cepy, dobra, 4 na 4.
It's don't play Negev, man.
<laughs> Nie grał Negevem, to został wyrzucony, prosta sprawa, tak?
Już nie Ale chłop jest
A!
Ja pierdolę, no, granat brałem.
najlepszy. Chłop jest śmieszny, bo chłop też dał F4, kurwa. F1 raczej.
Przynajmniej teraz ten ziomeczek random gra też Negevem. Teraz wszyscy gramy Negevami, no i to jest to!
No dwa. Ile można mu zadać? Lecimy szybko. Dawaj, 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 dawaj.
W góry, uwaga.
Nie patrzcie na tego shorta, nie przejmujcie się nim. No kurwa, ten flash to był przepiękny. No drugi też.
<laughs>
Może trzeciego jeszcze ktoś rzuci? Dawaj tam szeregowy. Szeregowy, chodź mnie boostniesz szybko. Cofnij się.
Idę, idę, idę.
Szybko. Tu, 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 tu. Zagraj tam, idź tam się schowaj. Gdzieś na sajdzie. Albo tu się schowaj, no na lewo dawaj.
Ej, oni wjeżdżają od rampy.
Rampę, rampę patrz, idź kurwa rampę.
I tu na blisko.
Rampę patrz.
Wjechał.
Ja za tobą.
Leży jeden.
Rampa.
Leży drugi. Ostatni to jest. Dobrze! Szeregowy kamper! Tak!
Ten generał, kurwa.
Tak.
<laughs>
No nie, kurwa, szeregowy. Szeregowy to jest jeden. Ty jesteś tym, wiesz, ty jesteś oficerem.
O, tak jest.
Ja jestem generałem, to wiesz, musisz
<laughs>
Kapitan Gównox.
się mnie słuchać. Jesteś kapitanem tego przybytku tutaj. I znowu A bym szedł. Albo poczekamy, będzie słychać, jak będą strzelać.
Za generałem kamperem, tak.
Po prawej będzie jeden, na szorcie.
Prawo góra. Dobrze. Jezu, jak generał idzie, co jest?
Bombę zaplantować.
Uwaga!
A! Jest tam, tam jest. Szeregowy Chińczyk ma jednego, on i drugiego ma tu.
O nie!
Generale. No słuchajcie. Generał, tak!
Jest!
Nasz generał!
Dobrze!
Nie, no mi nikt mi się nie zmienił i tak, <laughs> kurwa.
<laughs> No bo jak nie wiecie, to generalnie kamper miał zmienić silnik, ale zapomniał, a się nie zmieniło. No właśnie.
Ogólnie jakbyśmy grali premiery z Negewami, to już by nas wyjebali chłopy. Znaczy by nie wyjebali nas, bo...
<laughs> Bo jesteśmy większością.
Bo trzech jesteśmy.
No.
Generale, co teraz? Jakie są te? My jesteśmy pod CT.
Ja idę na cement, proszę iść na rampę w dwójkę, jeden niech patrzy mida, zielony mida idziesz szeregowy.
Tak jest.
Na mid.
Generalnie jesteśmy pod stronie CT, a jak wiemy, no po stronie CT jest ciężej, aczkolwiek może być łatwiej.
Ty tu.
B jest, generale, B jest. Co teraz?
No, nikt nie patrzył B. Dobrze, szeregowy, jeden mida jest ogólnie.
Szeregowy Chińczyk zabija jeden mida.
Idzie.
Ale wjechaliśmy, co jest?
Będzie tam, będzie tam.
O, generał Kamper robi tego. <laughs>
Ninja Fuse'a! Chyba nikogo nie ma ogólnie, jakbyście chcieli wiedzieć.
A, dobra, rzeczywiście.
Rzeczywiście!
<laughs> Ej, co jest? Właśnie zauważyłem, że jeszcze jedna runda i to wygraliśmy. Dobra, czy damy radę wygrać? Ja pierdzielę.
Ej no, pół godziny byłem w tej grze, a 20 minut czekałem, żeby za wami, kurwa, prawie. Nie no.
Yo!
Dobra, poprzednia taktyka. Idę patrzeć rampę.
Idę, idę. Idę, idę, idę.
O, idą mida, mida, mida.
Dawaj, busta na skrzynkę tutaj, dawaj, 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 dawaj.
Tak jest, kapitanie general Campson. Uwaga, kamper.
No ten Knight to był zabójczy. Jeden na B niech idzie, zielony.
Tak jest.
Ty idziesz na A. Za tobą!
Tu! Generale!
A wbili.
O, AWP jest od strony A. A nie, nie SSG, ale tu...
To fajna WP, a mnie zawupował.
Jednak SSG.
<laughs> Zabiję AWP.
Drugi leży.
Bomba. Lewo!
Brawo.
Za tobą, za tobą, po lewej będzie!
O! Rzeczywiście! Kurde, myślałem, że po prawo się wychyli.
No bo nie słyszałeś, jak tuptał?
Właśnie nie słyszałem.
No to słuchaj mnie, jak ci mówię.
Przepraszam, generale.
Przepraszam, generale.
Masz się patrzeć tam, gdzie mówię, rozumiesz?
Tak jest, generale.
Idę na mida.
Jak masz face to face, to wtedy dajesz o...
Co jest?
O, poddali się.
Wygraliśmy! A, nie zaska... Dobra, to jest niesamowity koń.
No to są silvery, k***wa.
To jest niesamowita końcówka, ja pierdzielę. Jak oceniacie Negewa? Moim zdaniem najlepsza broń dotychczas.
Top tier. Robisz mi psychicznie.
Let's go!
To jest moja jedna z ulubionych broni na Nuku, jak na Dorę patrzę, no to wiesz.
<laughs>
<laughs> No to co mam powiedzieć, no.